Tak.
Zaskoczyłaś mnie ostatnio.
Czym?
Bardzo mnie zaskoczyłaś.
Czym?
Zrób sobie taki rachunek tam w głowie, czym mnie mogłaś zaskoczyć. Coś, co nie było totalnie w twoim stylu. Zrobiłaś to tak medialnie.
Ja zrobiłam coś nie w moim stylu?
Moim zdaniem nie w twoim stylu.
To dawaj.
Koperty, mówi ci to coś? Dlaczego zdecydowałaś się skomentować wypowiedź Karoliny Pisarek?
Ach.
No było to trochę nie w twoim stylu, nie?
Ojejku, <laughs> dobra. No, było to nie w moim stylu, bo ja nigdy nie wchodzę w jakieś konflikty i nigdy nie wypowiadam się, raczej zazwyczaj nie wypowiadam się publicznie na różne tematy, tylko wiesz, tutaj z Karolką mi się trochę zbierało już. Zbierało mi się i powiem ci tak, ja ją poznałam w Top Model i rzeczywiście ona później mi napisała, że mogłam do niej napisać prywatnie, a nie robić tego publicznie. Absolutnie, podkreślam, nie zrobiłam tego pod publikę na zasadzie, żeby była jakaś aferka, bo doskonale wiesz, że mi na tym nigdy nie zależy, bo naprawdę miałabym już milion pomysłów na to, żeby robić wokół siebie szum, a ja kocham to, że ja jednak, mimo że pracuję w branży, jakoś tak mi się udaje przemykać przez to dość anonimowo i moje życie raczej nie wypływa na powierzchnię. Mam nadzieję, że tak zostanie. Ale ta sytuacja mnie bardzo zdenerwowała i to było naprawdę działanie pod taką... To była chwila. Ja wtedy, pamiętam, leżałam po planie Ninja Warrior, wróciłam do hotelu, rzuciłam się na łóżko i zobaczyłam tę informację o dzieleniu się, jakie kwoty znajdują się w kopercie po weselu. W ogóle to całe wesele już nie będę komentowała, dla mnie takie po prostu pokazywanie czegoś publicznie, tak prywatnych, intymnych chwil, no nie jest w moim stylu. A tutaj stwierdziłam, że to skomentuję, dlatego że wiesz, do niektórych ludzi nie dociera, jak się mówi im prywatnie takie rzeczy. I stwierdziłam, nie pisałam Karolinie takich rzeczy, ale naprawdę już widziałam, jak się jej obrywa w komentarzach, widziałam, jak ludzie to komentują, więc naprawdę to do niej docierało, że to zachowanie, jakie ona pokazuje, to nie jest dobra droga.
A pisałaś do niej prywatnie?
I ja to skomentowałam, myślę, że w dość delikatny, taki trochę żartobliwy sposób, aczkolwiek, jak widać, mocny i skuteczny, bo później widziałam, że Karolina jednak zrozumiała, że to zachowanie nie było fajne i już zaczęła się inaczej wypowiadać, więc lekcje odrobione. Bardzo się cieszę, że Karolina teraz dzięki temu może stać się lepszym użytkownikiem internetu.
A czy twoim zdaniem Karolina Pisarek trochę przesuwa granice prywatności? Bo tak było w twoim poście, to poruszyłaś.
Przesuwa, przesuwa i dlatego ja, wiesz co, ja dlatego stwierdziłam, że ja chcę taką czerwoną lampką zaświecić, bo my jednak jesteśmy wszyscy wrzucani później do jednego wora. Wszyscy jesteśmy influencerami. Później to się mówi tak, a ci influencerzy to zwariowali, za co oni płacą te pieniądze? Skąd oni mają w ogóle te pieniądze? A w ogóle co oni gadają w tych wywiadach? Jak można mówić? I to się nam wszystkim obrywa później, dlatego ja się wypowiedziałam. Karolina była tylko tak jakby takim bodźcem, takim punktem odniesienia. Tak naprawdę to moje słowa były do wszystkich ludzi, którzy przeginają po prostu. O pewnych rzeczach się nie mówi. Naprawdę, jak ma się czuć pani Krystyna, która dostaje 2000 miesięcznie, ogląda nas wszystkich w telewizji, w internecie i dowiaduje się, że ktoś w kopercie na weselu dostaje 100 tysięcy złotych. Albo jak ma się czuć pan Tomek, idący na wesele do kogoś bliskiego, do swojej rodziny, którego stać tylko na to, żeby maksymalnie włożyć stówkę do koperty, wiesz. Ja uważam, że takie dzielenie się takimi informacjami jest nie na miejscu.
I dlatego mi się wtedy ulało, zdenerwowałam się i to już była taka moja granica, ale naprawdę dużo wcześniej już miałam ochotę gdzieś tam zaingerować i wygłosić swoją opinię, ale nie robiłam tego. Karolina też nie może mieć mi za złe, bo ja uważam, że ja to zrobiłam w bardzo delikatny sposób. No. I powiem ci, że zdziwiłbyś się, ile ludzi, szczególnie z branży, napisało do mnie: Karolina, dziękuję ci, ale ja nie mogę się wypowiedzieć, bo występuję z nią teraz w jakimś programie, bo współpracuję z kimś tam, z kim ona współpracuje. Generalnie każdy się bał, a każdy miał ochotę dokładnie to samo powiedzieć. Nie będę mówiła kto, bo to jest nieistotne, jak się domyślasz. Ale bardzo dużo osób mi napisało, że dziękują mi za to po prostu. I naprawdę, Karolina, to nie chodziło o to, żeby ciebie obrazić, albo że to było jakieś takie personalne, tylko po prostu uważajmy na to, naprawdę to, co my mówimy w internecie, jest bardzo istotne i to, co robimy w internecie, więc naprawdę warto przemyśleć to 10 razy, zanim coś się powie. No zobacz, ja już tyle lat jestem w tej branży, ja naprawdę wiem, czego nie wypada mówić, no.
No to czego nie wypada mówić tak na koniec naszego wywiadu?
I ja rozumiem, że można mieć wpadkę, bo ja też pewnie będę miała taką wpadkę nieraz. Może dzisiaj miałam, może dzisiaj już ją miałam, nie wiadomo.
Może ze mną, oby ze mną, oby ze mną.
Ale naprawdę, no, mówienie o pieniądzach przede wszystkim to jest podstawa. Okej, fajnie nam jest w tej branży, nie ukrywam. Ja jestem zadowolona z tego, ile zarabiam, ale czy kiedykolwiek powiedziałam ci, ile zarabiam? Nigdy.
Niestety nie.
A już wiele osób mnie o to pytało i nigdy się nie dowiecie. Bo po prostu nie mam potrzeby mówienia o tym, ku czemu miałoby to służyć mówienie, ile zer mam na koncie w ciągu roku. Komu, czemu ma to służyć? Tylko temu, że będzie się klikał nagłówek. Ale większości osobom będzie przykro, bo powiedzą, ha, a ja muszę po prostu 20 godzin pracować w takich i takich warunkach, żeby zarobić parę groszy. Po co to robić? Nie ma sensu.